Cześć! Dzisiaj przyjrzymy się bliżej kaskowi Scorpion EXO 1500. Sam dużo jeździłem w poprzedniku, czyli w EXO 1400 R2. Następca zmienił się niewiele i dlatego uważam, że 1500 zarówno w wersji karbonowej, jak i w wersji standardowej stanie się, tak jak i poprzednik, hitem sprzedażowym. Mamy tutaj świetnie zrównoważone bezpieczeństwo, cenę oraz komfort. Zostańcie z nami na prezentacji tego modelu. EXO 1500 występuje w dwóch wersjach. W wersji tańszej, czyli ze skorupą TCT, a więc multicomposite, oraz w wersji droższej ze skorupą z włóknem węglowym i ten kask ma oznaczenie Carbon. Co warto tutaj zaznaczyć, podstawowy EXO 1500 ze skorupą multikompozytową jest jednym z najtańszych multikompozytowych kasków na rynku. Czym zatem różni się wersja multikompozytowa od wersji karbonowej, bo myślę, że warto tutaj to wyszczególnić. Ceną, masą oraz wyposażeniem. Standardowy EXO 1500 waży około 1530 gramów w rozmiarze M, natomiast wersja karbonowa waży około 100 gramów mniej. Dodatkowo w wersji karbonowej w zestawie otrzymamy także drugi wizjer. W zależności od malowania jest to albo wizjer przyciemniany, albo wizjer lustrzany kolorowy. Warto w tym momencie opowiedzieć pokrótce, co nam dają skorupy multikompozytowe lub też karbonowe. Przede wszystkim chodzi tutaj o większą wytrzymałość przy niższej masie i mniejszej grubości skorupy w stosunku do tańszych kasków z poliwęglanów. A mniejsza fizycznie skorupa i niższa masa równa się mniejszy opór powietrza podczas jazdy oraz mniejsze zmęczenie karku przy dłuższej jeździe. No dobrze, różnice pomiędzy tymi wersjami mamy już za sobą. Dalej przejdźmy już do punktów wspólnych i zacznijmy od komfortu użytkowania, bo wiadomo, komfort jest kluczowym elementem każdego kasku. Scorpion EXO 1500 wyposażono w system AirFit, który pozwala na regulację poduszek policzkowych za pomocą pompki umiejscowionej na szczęce. Dzięki temu kask idealnie dopasowuje się nam do twarzy, co zwiększa komfort, ale także redukuje hałas. Natomiast pamiętajcie, system AirFit nie zastąpi nam prawidłowego dopasowania rozmiaru kasku. Kask musimy mieć na głowie już przy niedopompowanych poduszkach policzkowych, całkiem ciasno przylegających do naszych policzków. A tak jak wspomniałem, ten system dopasowania tylko dopasowuje do naszej twarzy, do naszego kształtu idealnie właśnie to napięcie poduszek policzkowych, co zwiększa komfort, zmniejsza zużycie, a także zmniejsza hałas. Dodatkowo dodam na podstawie własnego doświadczenia, ponieważ jestem wieloletnim użytkownikiem kasków Scorpiona i miałem chociażby EXO 1400 dwójkę, a także ADF-a 9000, właśnie które posiadają te systemy.
oraz sławne, bardzo wygodne wyściółki Scorpiona. Szczególnie ten system AirFit docenią osoby posiadające zarost. Dlaczego? Dlatego, że gdy jedziemy już którąś godzinę, gdy jest bardzo ciepło, to możliwość upuszczenia sobie powietrza z poduszek i rozluźnienia ich nieco naprawdę jest zbawienna. No właśnie, jeżeli chodzi o wyściółkę, to Scorpion zawsze słynął z wyjątkowo miękkich i przyjemnych wyściółek o nazwie Kwikfit. Taką też mamy i w tym modelu i jest to materiał antybakteryjny, oddychający, a także, co ciekawe, chłodzący, który to zapewnia komfort nawet w upalne dni i nie jest to tylko slogan marketingowy, mówię to jako wieloletni użytkownik różnych kasków Scorpiona właśnie z tą wyściółką. Dodatkowo poduszki Kwikfit, coś ciekawe, umożliwiają jazdę w okularach. Jak widzicie, sam noszę okulary i zarówno w 1400, jak i w ADF-ie 900 nie było problemów. Mierzyłem również te Skorpiony. Tutaj także te okulary bez najmniejszych problemów się mieszczą. No dobrze, omówmy teraz kluczowe funkcjonalności. Po pierwsze, wizjer klasy optycznej 1 z dużym polem widzenia, który jest przystosowany do jazdy na usportowionych motocyklach czy na nakedach. Ponadto znajdziemy tutaj w zestawie już pinlocka, czyli taką wkładkę pod wizjer od wewnętrznej strony, która zapobiega parowaniu tegoż wizjera w warunkach, gdy jest chłodno, gdy jeździmy w miejscach o dużej wilgotności powietrza. Po prostu ten wizjer nie będzie nam parował albo będzie to parowanie znacznie zredukowane. Pinlocka zawsze warto mieć, serdecznie polecam zamontować go od razu w momencie zakupu kasku, a jeżeli nie potraficie zrobić tego sami, no to cóż, zapraszamy do Defendera. Chłopaki z obsługi bardzo chętnie Wam tego pinlocka zamontują, a także wyregulują, bo o czym trzeba pamiętać, pinlocka także się reguluje. Zostając jeszcze przy wizjerze, ważna kwestia. Obie te wersje wyposażone są w ratchet, czyli to mocowanie wizjera, które pozwala nam na bezkluczykową, beznarzędziową wymianę wizjera i zajmuje to naprawdę mniej niż minutę. Więc jeżeli mamy dwa wizjery, nie musimy targać ze sobą żadnych narzędzi, po prostu w trasie możemy sobie to bardzo szybko wymienić. Jak przystało na kask typowo sportowo-turystyczny, a nawet w przypadku 1500, czyli ewolucji 1400, bardziej o charakterze sportowo-turystycznym i turystycznym, aniżeli sportowym, dlatego że mamy tutaj zapięcie mikrometryczne, które jest zapięciem oczywiście bardzo wygodnym i raczej stosowanym częściej w turystyce, aniżeli widzianym na torach. A więc mamy kask bardziej turystyczny. No i taki kask oczywiście musi posiadać blendę przeciwsłoneczną. Tutaj mamy bardzo długą, nisko opadającą blendę przeciwsłoneczną. Ona jest dość daleko wysunięta, więc nawet osoby z długim nosem nie powinny mieć problemu jeździć w tym kasku z blendą. Naprawdę świetne rozwiązanie, za to właśnie bardzo lubiłem Scorpiona EXO 1400. Co jeszcze zmieniło się w stosunku do poprzednika? Jest to wentylacja na szczęce kasku. Tutaj mamy dwustopniową.
Większą wentylację niż w poprzedniku. No, jeżeli mamy większe te wloty powietrza, więcej powietrza dostajemy na nos, lepiej możemy oddychać, więc jak dla mnie same plusy. Co też się zmieniło, patrząc od frontu kasku, jest to wielkość uchwytu do podnoszenia wizjera. W poprzedniku był dość mały, tutaj naprawdę nawet mając masywne, duże ręce w grubych rękawicach, bez najmniejszego problemu jesteśmy w stanie podnieść sobie wizjer praktycznie w każdych warunkach. Zmiana jak najbardziej na plus. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, oczywiście mamy tutaj zarówno w jednej i w drugiej wersji homologację ECE 22.06, która jest bardzo rygorystyczną normą. Jeżeli kask taką normę spełnia, możemy śmiało uważać go za kask bardzo bezpieczny. Natomiast dodatkowo w razie wypadku, gdyby się zdarzył, gdyby ratownik musiał zdejmować nam kask z głowy, to mamy tu system, który jeszcze do paru lat wstecz był spotykany w tych topowych kaskach, a teraz trafił na średnią półkę cenową, czyli system awaryjnego wyciągania poduszek policzkowych. No to znacząco zwiększa bezpieczeństwo naszego karku w momencie, gdyby niestety ratownik musiał nam ten kask z głowy zdejmować. Te poduszki wówczas wyciąga, no i ma łatwy dostęp do tego, żeby kask nam zdjąć, nie uszkadzając kręgów. Na koniec mała rada. Często zapomina się o kwestii dopasowania kasku. Aby kask spełniał swoje zadanie, a także aby był jak najbardziej wygodny oraz jak najlepiej tłumił wiatr, musi być odpowiednio dopasowany. Zmierzcie obwód głowy na wysokości czoła i porównajcie wyniki z tabelą rozmiarów. Pamiętajcie, kask powinien przylegać, ale nie uciskać. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, skonsultujcie się z ekspertem w naszym sklepie. Przechodząc do podsumowania, EXO 1500 oraz EXO 1500 Carbon to zaawansowana ochrona, wysoki komfort przy niewygórowanej jak na tę klasę kasków cenie. Zajrzyjcie do naszego sklepu, przymierzcie te kaski i przekonajcie się sami. A jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Do zobaczenia na trasie i pamiętajcie, wy jeździcie jak lubicie, my mamy wszystko, czego potrzebujecie. Cześć!